Cześć! Zapraszam Was dziś na drugi odcinek serii nagrań pod tytułem Feedback, który robi różnicę. I zwróć uwagę, że prowadzę ten odcinek z dość specyficznego miejsca. Jest to stok narciarski. Jestem świeżo po ostatnim zjeździe, po całym tygodniu jeżdżenia i wracałam do nart po 25 latach przerwy. W związku z tym zdecydowałam się wykupić sobie lekcję z instruktorem, który tą umiejętność trochę odświeżył. A nawet nie trochę, bo okazuje się, że głowa niewiele pamięta, ciało pamięta więcej, więc kilka tych lekcji sobie zafundowałam. O, jedzie do nas ktoś. <laughs> Piękne miejsce i piękne słońce, słuchajcie. Ale my nie o tym. Zdecydowałam się dzisiaj opowiedzieć Wam o tym, kiedy dawać feedback właśnie z tego miejsca. Dlaczego z tego miejsca? Dlatego, że uważam i wpadłam na to w ogóle podczas lekcji narciarstwa, że to jest świetna metafora właśnie tego, kiedy dawać feedback. Wyobraź sobie, że kupujesz sobie kilka lekcji u swojego instruktora, czy u jakiegoś instruktora. Na początek witacie się, robicie krótką rozgrzewkę, on opowiada o tym, jak jeździć na nartach, daje Ci sporo instrukcji. Oczywiście poświęca Ci odpowiednią ilość czasu, żeby Ci wszystko dokładnie i dobrze wytłumaczyć. No a potem mówi: jedź, ja będę jeździł koło Ciebie, ale Ty jedź. I załóżmy, że wykupiłeś sobie dwie lekcje, to są 2 godziny. Ten instruktor bacznie się obserwuje, jeździ razem z tobą, daje ci kolejne instrukcje, ale w większości sytuacji jednak przygląda się i nic nie mówi. Dopiero po 2 godzinach zjeżdżacie na dół stoku i instruktor wymienia ci masę uwag, które wyglądają mniej więcej tak. Kiedy byłeś na tym najbardziej stromym zboczu, to wykonałeś skręt, będąc za bardzo na lewej krawędzi nart, chcąc skręcać w lewą stronę. W jakiejś innej sytuacji zrobiłeś coś jeszcze inaczej niż trzeba było. Informuję cię, że w jakimś momencie twoja praca nóg nie była odpowiednia. Dodatkowo dostajesz jeszcze informację, że trzymałeś w kilku miejscach kijki nie tak jak trzeba. Jak się masz z tą informacją?
Co z tego, że ją dostałeś, skoro nie wiesz, kiedy to było, w jakim dokładnie momencie twoja praca nóg wyglądała nie tak jak trzeba, w jakim dokładnie momencie trzymałeś się nie na tej krawędzi albo za bardzo na którejś krawędzi, w jakim dokładnie momencie, kiedy i jak trzymałeś nie tak kijki. Czyż nie tak robimy z naszymi pracownikami czy członkami naszych zespołów, że przez cały rok, półrocze bądź kwartał, w zależności od tego, jaki mamy cykl dawania informacji zwrotnej, obserwujemy ich bacznie, czasem nawet notujemy jakieś ich niedociągnięcia. Nawet jeśli ten instruktor powie ci, wiesz, w tamtym i w tamtym momencie świetnie jechałeś, to nie wiesz, do czego to odnieść. W ogóle jesteś już w innym kontekście, w innej sytuacji, robisz zupełnie co innego, a chciałbyś to wiedzieć właśnie wtedy, kiedy zauważył to, że robisz coś albo dobrze, albo niekoniecznie dobrze. Jak myślisz, do jakiego wniosku dojdziemy po takim wstępie? Ano do takiego, że jedyną i właściwą formą dawania informacji zwrotnej jest dawanie jej wtedy, kiedy ktoś wykonuje daną czynność czy zadanie i jest w stanie od razu zinterpretować nasz feedback, który dla niego dajemy, i jest w stanie jakoś od razu zweryfikować swoje zachowanie. Okej, są w firmach tak zwane cykle ewaluacyjne, czyli daje się feedback w cyklu 3-miesięcznym, czasem półrocznym, czasem rocznym. Natomiast wtedy, jeśli udzielasz feedbacku na bieżąco, jeśli informujesz swojego pracownika czy członka swojego zespołu o tym, jak wykonuje swoją pracę, jak ją oceniasz, co mógłby zrobić lepiej, jakie masz dla niego wskazówki, jeśli wykonujesz to na bieżąco, to wtedy tylko zbierasz śmietankę, to znaczy podsumowujesz, nawiązujesz do tych wszystkich rozmów, jakoś zbierasz całość, wyciągasz wnioski na przyszłość, możecie trochę bardziej wyjść w przyszłość i pomyśleć o tym, to co dalej. Natomiast miejsce na feedback jest zawsze na bieżąco. Okej, to wiemy już, że feedbacku udzielamy zawsze na bieżąco. Natomiast to nie rozwiązuje wszystkich problemów. Pewnie kłacze ci się w głowie pytanie, Aśka, dobra, ale co to znaczy na bieżąco? To znaczy, że wtedy, kiedy widzę daną sytuację, od razu mam dać swoją informację zwrotną, kiedy mnie coś wkurzy, albo wtedy, kiedy mnie coś bardzo ucieszy, to od razu mam dać tę informację zwrotną. A co z okolicznościami, co z momentem, co z moimi emocjami? No więc mamy drugi dylemat. Okej, na bieżąco, ale co to znaczy na bieżąco i kiedy? I tutaj nie obędziemy się bez inteligencji emocjonalnej, to znaczy bez takiej samoświadomości, świadomości swoich emocji, ponieważ to de facto ty powinieneś wyczuć moment, kiedy czujesz, że ta rozmowa będzie przeprowadzona rzetelnie, rzeczowo i spokojnie. Jeśli ma być pod wpływem emocji, To lepiej odczekać moment i chwilę na to, żeby te emocje uspokoić. I do tego potrzebna jest no właśnie samoświadomość, tak skoncentrowana uwaga, uwaga, którą poświęcimy na to, skierujemy na to, żeby posłuchać, jakie emocje w tej chwili czujemy i jakie myśli tym emocjom towarzyszą. I wrócić do mojego pierwszego filmiku, czyli do wniosków z pierwszego filmiku, czyli do matrycy relacji, czyli posłuchać też, w jakiej relacji, gdybyś miał teraz udzielić tego feedbacku, właśnie teraz, w tej chwili, na bieżąco, na gorąco, to w jakiej relacji jesteś. Bo może być tak, że nawet jeśli targają tobą jakieś emocje i one są silne, to ten feedback jednak będzie udzielony w relacji ja jestem okej, ty jesteś okej. I szczególnie myślę, że wtedy, kiedy są to te pozytywne emocje, kiedy kończymy jakiś projekt, kiedy ten projekt zakończony jest sukcesem i chcemy na gorąco właśnie tej radości podzielić się ze swoim pracownikiem tą radością, informacją, jakąś pochwałą, dobrym słowem. Natomiast w tą drugą stronę, wtedy, kiedy te emocje są nacechowane nieco inaczej, to dobrze jest tutaj właśnie użyć uważności, samoświadomości, wziąć trzy głębokie oddechy, zadać sobie pytanie, jakie emocje czuję, jakie myśli towarzyszą i jaką swoją potrzebę chcę teraz zrealizować. Tak na dobrą sprawę wystarczy kilka sekund przy dobrej wprawie, <laughs> żeby zadać sobie kilka pytań. Jaką swoją potrzebę chcę teraz zrealizować, jaka emocja temu towarzyszy i jakie myśli temu towarzyszą. I kolejny krok, w jakiej relacji jestem z pracownikiem, dając mu w tej chwili informację zwrotną. Ok, czyli wiemy już, że dajemy feedback na bieżąco i wiemy, co to znaczy na bieżąco. Ćwiczymy uważność, żeby ten feedback był konstruktywny i odbywał się w odpowiedniej relacji. To tyle. Mam nadzieję, że ten krótki materiał pozwoli Ci upewnić się i zmienić albo utrzymać swój styl bieżącego dawania feedbacku, ponieważ tylko taka kultura pozwala prowadzić do permanentnego wzrostu i rozwoju. Dzięki, pozdrawiam Cię serdecznie z tego pięknego miejsca. Ja kończę właśnie ferie i wracam do pracy. Pa!